Wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Znajdujemy się pod wiatą, pod wiatą edukacyjną, którą udało się postawić dzięki całkowitemu wsparciu finansowemu Fundacji P G E. Dzięki tej inwestycji ośrodek rehabilitacji rozwija się pod względem edukacji, ponieważ przyjeżdża tutaj mnóstwo gości chcących zobaczyć azyl od kuchni, zobaczyć to, co obserwują w kamerach na żywo, chcą zobaczyć to w, ra- w realnym świecie. Także mamy bardzo dużo gości i z kraju, i za granicą, ale najwięcej odwiedzających ośrodek rehabilitacji stanowią dzieci, stanowią grupy szkolne, dlatego wychodząc naprzeciw oczekiwaniom i idąc w kierunku edukacji przyrodniczej, konieczne było wybudowanie właśnie tej wiaty, z czym przyszła, tak jak już wcześniej wspomniałem, Fundacja P G E. Także bez żadnych zbędnych przedłużeń zapraszam Państwa do obejrzenia dalszej części filmiku. Wiata została doposażona w ławy i stoły, które są niezbędne oczywiście do przyjmowania, no przede wszystkim dzieci, z którymi zawsze się organizuje różnego rodzaju konkursy plastyczne, więc było to bardzo niezbędne. Oprócz tego na zakończenie większości wycieczek organizuje się oczywiście ogniska. One też są taką kluczową sprawą podczas, podczas tych wizyt, zwłaszcza dla dzieci spoza, spoza, po prostu mieszkających w mieście. To jest nie lada atrakcja, jak można rozpalić ognisko, wybiegać się tutaj, także jest to coś oczywiście przyjemnego z pożytecznym. Tutaj oczywiście jest altana oświetlona, także w każdych warunkach tutaj można jak najbardziej przyjmować gości. Dodatkowo plansze edukacyjne, dlatego że w takiej całej edukacji w terenie bardzo ciężko jest dzieciom niekiedy wytłumaczyć konkretne rzeczy, dlatego w łatwy sposób te pięknie zaprojektowane plansze mogą wszystko zaobrazować w przystępny sposób dla każdej grupy odwiedzającej ośrodek. Jak widać, tutaj jest taka plansza, która w bardzo piękny i przystępny, jak już mówiłem, sposób obrazuje stopniowy rozwój bocianów. Bardzo ciężko jest to dzieciom wytłumaczyć, jak taki mały bocian wygląda i dlaczego mam te gniazda tak troszeczkę wysoko nad ziemią umieszczone i jak ja te pisklęta wychowuję. Jeżeli jestem w klasie, jeżeli jestem w szkole, no to oczywiście mam wszelkie filmy, wszelkie pomoce, które w łatwy sposób mogą pokazać dosłownie to, o czym mówię. No, w terenie jest troszeczkę gorzej, dlatego też to te plansze tutaj zdecydowanie ułatwiły sprawę. Tak samo jak tutaj wędrówka bocianów z Polski do Afryki. To jest również ważny tutaj element tej całej edukacji i też równie pokazujący, jak, jak daleko te ptaki potrafią lecieć.
Oczywiście również muszą być gniazdka, no bo jak wiadomo, czasem być może wyjdzie potrzeba pokazania czegoś z projektora, z komputera, dlatego, tak jak mówię, żadna wycieczka jest mi już nie straszna. Ja nie spodziewałem się, że aż tak pięknie to wszystko będzie wyglądać. Teraz zapraszam Państwa na zewnątrz. Mam nadzieję, że wiata edukacyjna się Państwu spodobała. Moje wyobrażenia przekroczyła. Nie śniło mi się, że to wszystko tak pięknie będzie wyglądać i cieszę się, że już żadne warunki atmosferyczne, gdy będą odwiedzać nas goście, nie są nam straszne. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję tutaj Fundacji P G E za kolejną inwestycję. Przypomnę, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku udało się postawić wolierę, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wyremontowaliśmy zaplecze pomieszczenia gospodarcze, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wymienić właściwie ogrodzenie wokół ośrodka rehabilitacji na prawdziwe panelowe z podmurówką, dzięki czemu nie przychodzą tu już żad-, żad-, żadni nieproszeni goście, czyli drapieżnicy. Także, a w tym roku udało się właśnie tą altanę edukacyjną. Ja się z Państwem żegnam, dziękuję wszystkim serdecznie za obejrzenie dzisiejszego filmiku i pozdrawiam.